Kilka dni temu cały świat obiegła niesamowita historia, która wydarzyła się w Stambule. Do jednego z tamtejszych szpitali przyszła bardzo nietypowa pacjentka wraz ze swoim dzieckiem. Reakcja lekarzy i pielęgniarek była naprawdę niezwykła. Miłego oglądania. Merve Özkan, pielęgniarka pewnego szpitala w Stambule, podzieliła się niecodzienną historią na swoim Twitterze. Wszyscy wiemy, że w obecnych czasach szpitale pękają w szwach, a pracownicy służby zdrowia pracują niemal dwadzieścia cztery godziny na dobę. Kiedy na S O R w Stambule przyszła kotka ze swoim małym, chorym dzieckiem, pracownicy szpitala potraktowali ją jak prawdziwego pacjenta potrzebującego pilnej pomocy. Pielęgniarki, ratownicy, a nawet lekarze natychmiast zajęli się chorym kotkiem. Mama nie opuszczała jednak swojego dziecka nawet na krok. Te zdjęcia, ukazujące pomoc tym nietypowym pacjentom, szybko zdobyły mnóstwo polubień i ogrzały serca milionów osób na całym świecie. Tureckie media informują, iż pracownicy szpitala zareagowali natychmiast i dokładnie sprawdzili, czy ze zdrowiem kotka jest wszystko w porządku. Kiedy lekarze zajmowali się chorym zwierzakiem, jego mama została nakarmiona i napojona, oczywiście ciągle miała swoje dziecko na widoku. Mieszkańcy Turcji są ogólnie znani ze swojej miłości i opieki nad bezdomnymi zwierzętami. Przykładowo zostawiają jedzenie i wodę na ulicach, aby te biedne stworzenia mogły dalej żyć. Kiedy mały kotek został przebadany, okazało się, że nic mu nie dolega, lecz dla pewności skierowano i przewieziono go wraz z mamą do weterynarza. Ta niezwykła historia dotarła także na Reddita, gdzie mnóstwo osób było zachwyconych zachowaniem pracowników szpitala. Niektórzy użytkownicy zaczęli nawet opisywać własne historie podobne do tej. Przykładowo, jeden z redditorów opowiedział o bezdomnym kocie w U S A, który przyszedł do szpitala i zaczął bardzo głośno miauczeć. Było po nim widać, że potrzebuje natychmiastowej pomocy. Lekarze od razu mu jej udzielili, a historia skończyła się tak, że teraz ten właśnie kot jest pupilem jednego z lekarzy tamtejszego szpitala. Koniecznie daj znać w komentarzu, co sądzisz o zachowaniu pracowników tego szpitala i pomocy kotku oraz jego mamie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie ciekawych i pięknych historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!